Grzeczniutkim ukłonem, z uśmiechem radości witamy tu wszystkich dziś zebranych gości. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie, lecz my nie artyści, tylko małe dzieci, a cieszyć nas będzie, gdy brawo poleci.
Moja babcia razem z dziadkiem niby zawsze to przypadkiem cukiereczki dla mnie mają i mnie często przytulają.
Razem chodzą w okularach, bo dobrana jest w nich para. Babcia dzierga na skarpetki rękawiczki i beretki.
Dziadek ma zawsze przy sobie cukierki i pokazuje mi, jaki świat jest wielki. Opowiada o tym, jak dawniej bywało, a o dawnych czasach wie niemało.
Babcia częstuje mnie szarlotką i uśmiecha się do mnie słodko. Babcia i dziadek są kochani, nie oddam ich nigdy nic za.
Dla kogo ta laurka, w słońcu zieleni się chmurka? Dla kogo każda wnuczka, dla kogo każdy wnuczek maluje dzisiaj kwiaty?
Przynosi upominek, na kogo jest ten wierszyk i życzenia od dzieci. Już wiecie? Oczywiście, na wszystkich bab, dziadków na całym świecie.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał włosów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co, i co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 razy 3 plus 8. I co, i co, to ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i dać mu Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co, i co, że ważne, że urośli, że nie są dzieciakami, że właśnie z nich dorośli. I co, i co, to ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Kochani, dziś okazja rzadka, mamy Dzień Babci i Dziadka. Jak wiecie, jest ich razem czworo, co można sprawdzić, gdy się zbiorą.
Wciąż mówią wtedy o latach, gdy jeszcze był dzieckiem, był nasz tata, a mama bez tych lalek do łóżka nie chciała iść wcale.
I teraz jak ten czas wciąż leci, cieszą się dziećmi swoich dzieci i myśląc, widząc ich gromadkę, że miło być babcią i dziadkiem. Dziadku, dziadku, czy to ty? Coś na twojej głowie lśni. To korona, słowo daję. Przecież znam korony z bajek.
Czy to fotel, ale skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jesteś, dziadku, dzisiaj królem. Pytasz, co to za zagadka, to po prostu święto dziadka.
Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak z dziadkiem, z dziadkiem do zoo. O tym, jak z dziadkiem jest mi wesoło. O brodzie dziadka, co śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. Z dziadkiem na pyszne ciasta jedziemy sobie razem do miasta. O tym, jak idę z dziadkiem na lody i na dwie szklanki sodu Wody. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Nowoczesna babcia nie założy kapcia. Woli getry od spódnicy, gdy zje ciasto, zaraz ćwiczy. Zamiast kremu z czekoladą je jabłka i sałatkę zjada. Kiedy proszę przebrać lalę, babcia mówi po serialu. Zamiast robótki na drucie woli gumy Orbit żucie. Gdy spać kładę się wieczorem, marzę o bajce z humorem. O piosence do podusi, bo zasypiam w kolebusi, a muzyka z Jagód gra. Śpijcie, dzieci, a. Dziadku, dziadku kochany, weź mnie proszę na kolana, przytul mocno swoją buzię. Dziś powiedzieć coś ci muszę. Dziadku, dziadku, powiem krótko, jak mnie mama nauczyła, chcę, byś żył 100 lat, dziadziuniu, i bym zawsze z tobą była. Za twe, dziadku, dobre czyny, szczęścia, siły, chwały. Dzisiaj w dniu twojego święta życzy wnuczek mały.
Zawsze dziadkowi sofam okulary od tofy, farbami kapelusz staje.
Babci zmienię program pilotem na klanie, miś maluje fotel, macio boi się krzyża łamie.
I tak nowe psoty ciągle wymyślamy, ale tak naprawdę bardzo was kochamy.
Nowy rok to pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stają tu przed wami. Kochana babciu i dziadku, nie jest to dziełem przypadku, że was bardzo tak kochamy i życzenia składamy. I jeszcze prosimy teraz na następnych parę lat, podarujcie swoim wnukom worek pełen dobrych rad. Nasze życzenia zdrowia dotyczą, niech lata wasze tu się nie liczą. Niech babcia nam nigdy nam nie choruje, a dziadziu zawsze nam niech panuje. Niech nam żyją wszystkie babcie i dziadkowie też. I dziadkowie też. I dziadkowie też. Bez nich świat Nasz jest smarkotny, o czym dobrze wiesz, o czym dobrze wiesz, o czym dobrze wiesz. Dlatego szanujmy, kochajmy ich i z serca życzenia składajmy im. Radości i zdrowia płynął im czas i byli podporą w smutku dla nas.
Chodź, Lena, chodź. Liwia, chodź do mnie. Chodź, Gaba, chodź.
Dziewczyny, chodźcie do nas! Chodźcie do nas!
У подъезда сидит целый день обычно. Он на нас всегда сидит и дрочит привычно. Что ругаешь не И, конечно, лучше всех всё на свете знаем. И, конечно, лучше всех всё на свете знаем. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ложки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришёл, кто чего нарушил, всё известно хорошо бабушкам-старушкам. Но качают головой строго и сурово, и боится их порой даже участковый. И боится их порой даже участковый. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ложки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем.